Jako Centrum Kultury przygotowaliśmy specjalną ofertę reklamową. Oddajemy do Twojej dyspozycji sieć, z której sami korzystamy, aby dostarczać mieszkańcom najnowsze informacje. W jej skład wchodzi Telewizja Żyrardowska obejmująca swoim zasięgiem ponad dwadzieścia tysięcy osób, Kino Len, który odwiedza dziesięć tysięcy osób miesięcznie, Radio Fama ze stukilometrowym zasięgiem oraz szesnaście słupów ogłoszeniowych rozmieszczonych po całym mieście, a także ekrany multimedialne we foyer C K oraz resursy. Reklamuj się w Żyrardowie, bo możesz.
Aleksandra Szymańska, zapraszam na najnowsze wydanie Telewizji Żyrardowskiej. dwudziestego drugiego marca na pływalni Aqua Żyrardów odbyła się pierwsza edycja Grand Prix Polski w ratownictwie wodnym. W zawodach uczestniczyło stu dziewięćdziesięciu pięciu zawodników z trzynastu klubów z całej Polski, rywalizujących w dziesięciu konkurencjach basenowych. Zawody były okazją do sprawdzenia formy zawodników na początku sezonu oraz promocji sportowego ratownictwa wodnego w Polsce. Organizatorzy oraz uczestnicy podkreślali wysoki poziom rywalizacji i doskonałą atmosferę wydarzenia. Za nami Światowy Dzień Wody. W tym roku P G K Żyrardów zaprosiło młodszych mieszkańców Żyrardowa do Muzeum Lniarstwa, aby wspólnie świętować ten dzień. Do atrakcji należały między innymi wielkie bańki, wata cukrowa oraz zagroda ze zwierzętami. W Centrum Kultury w Żyrardowie uczniowie Szkoły Podstawowej numer dwa zorganizowali Święto Frankofonii. Podczas wydarzenia mogliśmy usłyszeć piosenki w wykonaniu uczniów, taneczne występy oraz posłuchać ciekawostek o Francji. Zapraszam na dalszą część programu.
Zapraszamy na drugą edycję FLAX Festival, który odbędzie się siedemnastego maja od godziny dwudziestej w Centrum Kultury w Żyrardowie. Wpadajcie do nas siedemnastego maja i nie przegapcie tego wieczoru pełnego muzycznych wrażeń. Wystąpią Ebi, Daria ze Śląska i Dziarma. Bilety dostępne na biletyna kropka p l oraz w kasie Kina Len. Kiermasz Wielkanocny w Centrum Kultury już trzynastego kwietnia od dziesiątej do szesnastej. Co nas czeka tym razem? Będzie okazja spotkać lokalnych rękodzielników i nabyć od nich wyjątkowe produkty i dekoracje na świąteczny stół. Nie zabraknie pisanek, koszyczków, mydełek czy maskotek. piątego kwietnia w Centrum Kultury wystąpi Sławek Uniatowski z utworami jego największych muzycznych idoli – Ciechowskiego, Wodeckiego, Sinatry i Zauchy. Wyjątkowe aranżacje, ciepły, barytonowy głos, klimat i atmosfera koncertu sprawią, że ten wieczór na długo pozostanie w pamięci. Do kina Len zapraszamy na Miki siedemnaście. Nagrodzony Oscarem autor scenariusza i reżyser filmu Parasite, Bong Joon-ho przedstawia swój następny przełomowy film. Niezapowiadający się na bohatera Mickey Barnes, Nieoczekiwanie podejmuje się wyjątkowej pracy. Jego pracodawca żąda bowiem ostatecznego poświęcenia. Miki musi umrzeć, żeby zarobić. Kolejna propozycja to Elfy rozrabiają. Elfi należy do zgranej ekipy elfów, które mieszkają w wielkim mieście. Przemykając się między wysokimi budynkami, służą swoją drobną pomocą mieszkającym tam ludziom. Ale co stanie się, gdy okaże się, że w metropolii grasuje gang innych elfów? W kinie Len również polska propozycja. Wujek Foliarz. Kuba zostaje porwany przez swojego wujka i jego znajomych dziennikarzy stacji Prawda T V. Ekipa wciąga chłopaka w tajną akcję obalenia burmistrza i w tej roli Piotr Adamczyk. Szanowni Państwo, moim i Państwa gościem jest dzisiaj prezes Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej w Żyrardowie, pan Mariusz Adamczyk. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Panie redaktor.
To jest program gościnny. Ja nazywam się Dominika Dawidowicz. Zostańcie z nami. Panie prezesie, wiem, że niedawno minęło panu sto dni na tym stanowisku, tak, podobnież tak, teraz myślę, że już nawet troszkę więcej.
Już?
Może to będzie mało oryginalne z mojej strony, ale gdyby pan mógł te sto, ponad sto dni podsumować.
Ponad, ponad. Jestem w szoku, że tak szybko to minęło. Natomiast y, też ta szybkość, którą odczuwam, że y, minęła już od początku, kiedy zająłem stanowisko prezesa, też spowodowana jest tym, że bardzo dużo rzeczy y, dzieje się aktualnie w spółce. Ja wspominałem wcześniej już o tym, że y, zacząłem pracę od y, organizacji y, spółki wewnątrz, także wprowadzamy nowy regulamin organizacyjny. Myślę, że to będzie bardzo duże udogodnienie i dla pracowników, i dla mnie z punktu widzenia zarządzania spółką, jak również z podwyższeniem standardu usług, które tak naprawdę jesteśmy od tego, żeby naszym mieszkańcom świadczyć. W związku z powyższym w międzyczasie dużo rzeczy się dzieje związanych z pozyskiwaniem środków unijnych, z planowaniem inwestycji, których w tym roku będzie naprawdę sporo. Także jesteśmy na dobrej drodze, żeby dać naszym mieszkańcom odczucie takie, że zmierzamy ku lepszemu.
Mhm. Powiem szczerze, to miało być pytanie, które miało paść dopiero na końcu, ale skoro pan prezes sam o tym wspomniał, to te nadchodzące inwestycje, plany, jakie one są?
No tak, tak, o tych, tak, fajnie, fajnie, że pani redaktor zaczyna właśnie od tego.
Powiedzmy o tych miłych rzeczach od razu. <laughs>
Proszę Państwa, tak, tak naprawdę czekają nas cztery takie duże inwestycje, które zmienią miasto wizerunkowo przede wszystkim, poprawią standard życia naszym mieszkańcom. To są oczywiście rzeczy związane z termomodernizacją i tak naprawdę będą cztery takie duże inwestycje przeprowadzone w tym roku. To jest termomodernizacja budynku Farbiarska osiem, dwa budynki na pierwszego maja i budynek na Dekerta. To będzie, że tak powiem, bardzo duża inwestycja polegająca może nie tylko na termomodernizacji w sensie takiej, że zmienią się budynki z zewnątrz, mhm. natomiast też doprowadzimy centralne ogrzewanie i ten komfort, komfort mieszkańców na pewno dużo wzrośnie. W planach mamy i tutaj bardzo prawdopodobne jest to, w sumie, w sumie trwają prace projektowe związane z wybudowaniem budynku na Maja sto cztery. Także to też będzie duża, sztandarowa, jak, że tak powiem, inwestycja, która pozwoli przenieść lokatorów, osoby, które zamieszkują w najgorszych warunkach, w budynkach, które wymagają jakby natychmiastowej interwencji naszej, zostaną przesiedleni do ewentualnie nowego budynku, a co nam pozwoli w przyszłości wyremontować te, które po prostu opuszczą. Także to są tak
A ile mieszkań tam będzie, wiadomo już?
od sześćdziesięciu do osiemdziesięciu czterech mieszkań. Także na razie trwają koncepcje projektowe tak naprawdę, ale jesteśmy przekonani, że w tym roku rozpoczną, rozpocznie się już budowa tego budynku. Także te rzeczy, uważam, w dużym stopniu wpłyną na wizerunek miasta, bo proszę zauważyć, że pierwszego maja główna ulica, także tutaj się zmieni bardzo dużo. Farbiarska, kompleks basenowy, wyremontowane podwórko, wyremontowane domy z nową elewacją. Na pewno będzie to miejsce bardzo przyjazne dla naszych mieszkańców. Mhm. Także to są takie najważniejsze inwestycje, które teraz się odbywają, toczą się tak naprawdę.
Rozumiem. A co z targowiskiem miejskim? Bo podobnież jesteście na etapie projektowania tego miejsca.
Projektowania ogólnego tak. Raczej pracujemy nad koncepcjami, co możemy, na co możemy sobie tak naprawdę na targowisku pozwolić. Natomiast takim pilącym problemem, raczej pilącym problemem, to co spółce zależy, żeby osiągnąć w, na targowisku, to na pewno musimy zrobić porządek z instalacją elektryczną.
która, którą trzeba poprawić. Mieszkańcy, z tego co do mnie głosy docierają, potrzebują radiowęzła jednak, żeby tam był. Więc skupiamy się na tym, żeby zacząć od rzeczy, które zapewnią też bezpieczeństwo kupującym tam i poprawią wizerunkowo targowisko. Także, także dużo rzeczy się dzieje. Jest to na etapie planowania tak naprawdę, bo trzeba tutaj zwrócić uwagę, że oczywiście, żeby to wszystko spełnić, będziemy musieli pozyskać środki, wiadomo, z zewnątrz, także sam proces pozyskiwania, projektowania jest związany z dużymi kosztami, żeby się przygotować do inwestycji, natomiast później ten drugi okres polega na tym, żeby przygotować się do tego, złożyć wniosek i otrzymać pieniążki.
To my będziemy trzymać kciuki za to, jak i wszyscy mieszkańcy, zakładam, <laughs> i osoby zainteresowane, tak?
I tak, z prośbą się zwracam o to, żeby trzymać kciuki.
Natomiast chciałabym teraz przejść no, do takiej mniej przyjemnej kwestii. To są no, zadłużenia, tak? Długi lokatorów. Ponad dwa tysiące mieszkań jest, ponad dwa tysiące lokatorów, tak? Nie mylę się?
Mamy tysiąc, dokładnie mamy tysiąc sześćset cztery, tak jest, dłużników.
Czyli prawie dwa tysiące. Mhm.
I to są, proszę Państwa, to jest, nie ukrywam, problem, ale jak wcześniej też wypowiadałem się na temat, musimy tutaj wziąć pod uwagę, że tak naprawdę są trzy grupy dłużników. Są to osoby, które z przypadków losowych, coś się wydarzy, ktoś zachoruje i, i w tym momencie jakby cała koncepcja, cały ten spokój zaburza i y, ludzie są w sytuacji takiej, że po prostu nie stać ich na to, żeby, żeby płacić. I niestety druga grupa to jest ta tak naprawdę najbardziej chyba uparta, do której najciężej dotrzeć. To są oczywiście y, młodzi ludzie, którzy sobie, nie wiem, uważam, że moim zdaniem do końca nie zdają sprawy, y, jakie to niesie za sobą konsekwencje. Bo proszę, proszę Państwa zwrócić uwagę na to, że y, rosnący dług, który jest przekazywany na drogę sądową, y, który jest skierowany do egzekucji już tego zadłużenia, generuje za sobą duże koszty związane z tym. Natomiast z punktu widzenia spółki, to też bardzo ważne, obsługa tych wszystkich zadłużeń jest bardzo kosztowna. Dlatego łącznie z panem, raczej na czele z panem prezydentem, podejmowane są kroki i wyciągana ręka do tych osób, którym dajemy możliwość odpracowania ewentualnie tego długu lub, proszę Państwa, co jest bardzo wygodne i coraz więcej osób z tego korzysta i zachęcam Państwa naprawdę do tego, żeby z tego korzystać, to są, jest możliwość rozłożenia zadłużenia na raty. Także y, oczywiście y, decyzję o mm, rozłożeniu takiego zadłużenia na raty podejmuje pan prezydent, ale tu od razu mm, pragnę państwa uspokoić, ponieważ jeszcze nie spotkałem się z przypadkiem, y, gdzie pan prezydent komukolwiek odmówił takiej pomocy.
Mhm. Skala zadłużenia. Jaka ona jest? Jakie to są kwoty?
Y, Proszę panią, szanowni państwo, skala zadłużenia jest bardzo duża, bo na tą chwilę szacujemy zadłużenie, to są twarde dane, to jest około, po, znaczy ponad siedemnaście milionów złotych. I proszę wziąć pod uwagę, ile rzeczy można było zrobić, tak, to ja podejrzewam, że gdyby te pieniążki wpłynęły do miasta, na pewno więcej budynków naszego zasobu cieszyłoby oko mhm.
Ile rzeczy by można było za to wyremontować?
mieszkańców. I tak naprawdę ciężki to jest temat i muszę przyznać, ale chcę dotrzeć do tych osób, które są w stanie regulować swoje zobowiązania, może w jakimś sensie potrzebują tej pomocy. To chciałem, żeby sobie zdawali sprawę z tego, że to są pieniądze tak naprawdę publiczne i wszystkich mieszkańców Żyrardowa. Także proszę Państwa, to jest bardzo może mocny przekaz, ale, ale tak jest i nie ma co tego po prostu ukrywać. My robimy wszystko, żeby, żeby dogadywać się z naszymi dłużnikami. Wyciągamy rękę do nich. Ja jestem do dyspozycji, jeżeli ktoś potrzebuje pomocy, wyjaśnienia spraw związanych z zadłużeniem. Zapraszam naprawdę do siebie, możemy rozmawiać. Przyjmuję interesantów. Nie ma żadnego problemu, żeby do mnie przyjść i o problemach porozmawiać. Są też, tylko trzeba przyjść i naprawdę zachęcam Państwa do tego.
Tylko trzeba przyjść.
Nikt tutaj jakby nie ma problemu, żeby ktoś ze strony spółki usiadł, pochylił się nad konkretnym problemem i doprowadził do tego, żeby pomóc ludziom w tej kwestii, żeby po pierwsze zadłużenie nie rosło, a po drugie, żeby się tego pozbywać. Bo też tutaj bardzo ważnym takim argumentem, żeby osoby, które mają problemy, już mają, są na etapie zajęć komorniczych ewentualnie, są na etapie egzekucji, które, które na pewno w tym roku jesteśmy zmuszeni po prostu, żeby przeprowadzać. Proszę pamiętać o tym, że ten dług nie zniknie. Tu trzeba wziąć pod uwagę członków rodziny, dzieci i tak dalej, żeby zapewnić im chociaż, ktoś ma małe dzieci, starać się o to, żeby ten start w dorosłość tych dzieci jak najszybciej umożliwić im bezproblemowe takie wejście, bo to ja mówię, długi się ciągną, także tutaj uczulam Państwa i przechodzą na dzieci i, i uczulam Państwa na to, chcę, żebyście Państwo mieli świadomość tego, I tak naprawdę jesteśmy po to, żeby wam pomóc i nam zależy na tym, żeby te pieniążki przekazywać na inwestycje i remonty.
I przychodzą na dzieci. Mhm. Panie prezesie, z tego co słyszę, nie ma problemu, jeżeli ktoś wykazuje dobrą wolę, tak? A skupmy się jednak troszeczkę na tych osobach, no, które nie wykazują silnej woli.
Mhm.
Co się dzieje? Jak wy, jakie są procedury w tym przypadku? No trochę może chcę, żebyśmy postraszyli, tak?
Znaczy, no,
<laughs> Tych niewykazujących tej dobrej woli.
jasne, znaczy nie chciałbym tutaj nikogo straszyć, ale mamy twarde dane i, i proszę Państwa, ja tylko chciałem zaznaczyć i może to trafi do świadomości osób zadłużonych, że tak naprawdę w tym roku wygląda to w ten sposób, że mamy prawie sto sześćdziesiąt eksmisji do przeprowadzenia. To są oczywiście różne są eksmisje, są takie, gdzie po prostu miasto jest zobowiązane zapewnić zastępczy lokal, ale proszę od razu mieć na uwadze to, że to jest lokal zdecydowanie o niższym standardzie, ale są też takie wyroki, to są najgorsze tak naprawdę wyroki, które odbywają się bez zapewnienia lokalu zastępczego. Także, także to są...
Ale rozumiem, że to jest jakiś ekstremum już, tak? Że to jest rzeczywiście ktoś się nie chce dogadać, próbowaliście ileś razy na przykład do tej osoby dotrzeć.
Tak, to jest... To znaczy tak, bo to już jest etap taki, gdzie tak naprawdę my jakby nie mamy wpływu. Mamy jeszcze y, możliwość podjęcia negocjacji, zawieszenia tej, y, tej y, egzekwowania y, eksmisji, natomiast to też trzeba przyjść i porozmawiać.
Panie prezesie, ale jestem ciekawa z takiego no, technicznego, ujmij, ujmijmy to punktu widzenia. Nie wiem, nie płacę ile? Rok, dwa, trzy, dziesięć lat? Ile to m- może trwać, zanim rzeczywiście następuje właśnie taki wyrok?
To ciężko, to, ciężko to powiedzieć, dlatego że to jest wszystko uwarunkowane od ym, pracy sądu tak naprawdę, bo, bo w pewnym momencie po prostu kierujemy sprawę do sądu, a dostajemy wezwanie do zapłaty przedsądowe.
Mhm, rozumiem.
Jeżeli ktoś po prostu nie wywiązuje się, jesteśmy zobowiązani złożyć kolejny właśnie wniosek o to, kończy się to wnioskiem o y, eksmisję. Wyrok sądu i tak naprawdę y, każda sprawa może trwać y, jakby indywidualny tok czas, tak?
Okej.
Także, także
Ale powiem szczerze, bo jestem zdziwiona, myślałam, że za każdym razem miasto musi jednak mm, jakby wymienić ten lokal na gorszy, ale jednak musi zapewnić, tak? A nie jest tak.
nie, to nie, nie jest tak, nie jest tak.
Mhm.
Oczywiście y, to też jakby jest warunek sądu, tak? Sąd bada sytuację, wiadomo, matki z małymi dziećmi, osoby chore, osoby starsze, no mają jednak tą możliwość, żeby, żeby uzyskać ewentualnie lokal zastępczy, tak? O zdecydowanie niski, niższym poziomie. Tutaj też należy wspomnieć również o tym, że jakby rodziny, które są jakby ciąży wyrok eksmisji. Też nam zależy, żeby, żeby to płynnie odbywało się, ponieważ to są też w części lokale, które są naprawdę dobrze wyposażone, które mają centralne ogrzewanie i tak naprawdę mi, jako prezesowi, zależy na tym, żeby osoby, które będą eksmitowane, na te miejsca, do tych lepszych mieszkań wchodziły osoby, które regularnie płacą. Mają, mają po prostu mieszkanie o niższym standardzie, ale wywiązują się z tego podstawowego obowiązku i tym ludziom po prostu zapewnić lepsze lokum.
Panie prezesie, z naszej rozmowy wynika jedno. Szanowni Państwo, trzeba przyjść do pana prezesa, jeżeli jesteście w takiej y, sytuacji i po prostu porozmawiać.
Tak jest. Oczywiście, że tak. Rozmowa, y, uważam, że naj, najlepszy skutek przyniesie, także zapraszam serdecznie.
Bo i wam zależy, tak? I, i powinno zależeć tym ludziom, którzy no nie płacą czynszu po prostu.
Ależ oczywiście, jak najbardziej, mhm. jak najbardziej. Zależy nam bardzo na tym, żeby y, takie sprawy wyjaśniać, regulować.
Panie prezesie, a powiedzmy jeszcze w ciągu ostatnich trzech miesięcy, ile konserwacji na przykład przeprowadziliście jako P G M?
Mhm.
Jakich? Co to są za prace w ogóle?
Dziękuję za pytanie, bo to jest y, y, pytanie, które pozwoli nam wykazać się tym, co tak naprawdę robimy i co wszyscy z, z siebie dajemy. Tutaj warto wspomnieć, proszę Państwa, że od stycznia do, do dzisiaj tak naprawdę P G M, przepro-, P G M przeprowadziło sześćset osiemdziesiąt, sześć, siedem, przepraszam, siedemset sześćdziesiąt osiem interwencji. Są to drobne remonty hydrauliczne, budowlane, ślusarskie, kominiarskie. I proszę Państwa, to jest siedemset sześćdziesiąt osiem małych remontów na kwotę tak naprawdę dwustu tysięcy złotych. Więc ja uważam, że y, bardzo dużo rzeczy, rzeczy się dzieje. Na każde, na każdą interwencję staramy się zareagować, pomóc. Tylko proszę Państwa, to nie jest moje usprawiedliwienie. Dużym problemem są prace, które jeżeli chcemy wykonać, musimy współpracować z innymi instytucjami, a tutaj najważniejszym takim, taką instytucją, którą najwięcej współpracujemy, to jest Miejski Konserwator Zabytków. Dużo mamy, jak sami Państwo wiecie, zabytków, na których każdą, ale to nawet najmniejszą nieraz pracę związaną z naprawieniem czegoś, z remontem musimy uzyskać zgodę od Miejskiego Konserwatora Zabytków. Dlatego uspokajam, wszystko zgłaszamy, natomiast potrzebujemy trochę więcej czasu na finalną realizację tych naszych remontów.
Jak słyszymy, nie odpoczywać się na wiosnę, tylko w drugą stronę.
Naprawdę nie odpoczywamy, naprawdę.
Dobrze, jeszcze jedna taka, myślę, dosyć interesująca kwestia, bo chociażby te zabytkowe, ale nie tylko budynki, no niestety są oszpecone niejednokrotnie przez, no gdyby to było graffiti, to byłoby może ładne, <laughs> nie przez artystów, tak.
Tak. Na pewno nie przez artystów.
I rozumiem, że coś z tym będziecie robić.
Tak, to też w związku, raczej może, może nie tyle w związku z tym, że Za oknem mamy wiosnę praktycznie już. Ale tutaj takim, takim konkretnym działaniem z naszej strony, oczywiście to jest podyktowane inicjatywą pana prezydenta, żeby większą wagę przyłożyć do tego i zająć się właśnie tymi bazgrołami, bo nie są to ani, ani murale, ani to są bazgroły, które oszpecają nasze budynki i w, tak jak wcześniej wspomniałem, z inicjatywy pana prezydenta nawiązaliśmy współpracę z Przedsiębiorstwem Gospodarki Komunalnej i już pracujemy, typujemy obiekty, domy, które będziemy po prostu czyścić z tych bazgrołów, tak naprawdę. Więc nawet pod tym względem wygląd tych budynków poprawi się, proszę Państwa. Także działamy w tej kwestii. Mamy pełne poparcie, pełną zgodę od pana prezydenta i działamy razem wspólnie z P G K.
Panie prezesie, zakończmy optymistycznie. Przed nami święta, Wielkanoc.
Tak.
Czego ja wam mogę życzyć, Przedsiębiorstwu Gospodarki Mieszkaniowej na te nadchodzące święta?
Dużo siły do pracy. Chęci są, <laughs> proszę Państwa, wytrwałości na pewno i tego tak naprawdę ja sobie życzę, żeby dobro mieszkańców było na pierwszym miejscu. Jeżeli będziemy mieli wszyscy pracownicy P G M u takie podejście, to myślę, że jesteśmy na dobrej drodze, żeby osiągnąć wspólny sukces.
To ja tego gorąco życzę.
Bardzo dziękuję.
I dziękuję za rozmowę.
Wesołych świąt, bardzo dziękuję.
Szanowni Państwo, i przypominam, moim i Państwa gościem był dzisiaj prezes Przedsiębiorstwa Gospodarki Mieszkaniowej w Żyrardowie, pan Mariusz Adamczyk. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.